Hej, siemano. Ja jestem Sakramento, a dzisiaj jesteśmy w schronisku. W schronisku dla zwierząt we Wrocławiu. I o tym będzie dzisiejszy odcinek. Zapraszam.
Piękne dwa pieski.
Najciekawsze jest to, że właśnie przed klatkami mamy tutaj historię tych zwierzaków. Tą historię możemy sobie przeczytać i możemy tak naprawdę dowiedzieć się, dlaczego ta psina trafiła do tego schroniska. Mamy tutaj napisane, w jakich warunkach żył, czy został komuś odebrany, ile ma pies lat, a nawet jak ma na imię. Tutaj mamy misia.
No popatrz, jaki fajny jesteś. <laughs>
Przed adopcją zwierzaków bardzo ważne jest to, żeby się zapoznać właśnie z historią tych zwierząt, w jakich one warunkach żyły, jak były traktowane. Jest to bardzo ważne dla nowego właściciela przy wyborze psa. Tutaj mamy w historii napisane, że właśnie ten piesek tutaj, to jest Lizus, jest on troszkę <laughs> lękliwy
Ojej.
i niepewny.
I sobie poszedł.
Często jest tak, że te pieski same podchodzą do człowieka. Niektóre szczekają, bo po prostu tych ludzi się boją. Te psy często bywa, że były bite wcześniej. Myślę, że wiesz co, one się boją też kamery, bo one nie wiedzą, co tak naprawdę trzymasz w ręce i różnie też mogą reagować, a niektóre to po prostu przychodzą do krat i podają ci łapę, przytulają się, chcą, żeby człowiek je głaskał.
Co to jest?
One po prostu potrzebują miłości. Przykre to jest. Oprócz piesków mamy też tutaj inne zwierzaki. Może pokażesz nam, <laughs> co tutaj fajnego jest. W schronisku mogą być baranki. Co w ogóle baranki robią w schronisku? Odpoczywają.
W tym schronisku jest na tyle fajnie, że te miejsca, w których sobie te pieski mogą spać, są podgrzewane. Niestety takie standardy są nie w każdym... O, mamy tutaj przyjaciela.
Kiciuś.
Niestety właśnie takie standardy są nie w każdym schronisku. Można tylko współczuć tym zwierzętom, które muszą w zimie przetrwać to wszystko. Bella. Naprawdę serducho boli, jak się widzi, że te pieski są bez właścicieli, są w samotności, muszą żyć i że są takie smutne w tych schroniskach. Dlatego właśnie potrzebne są też osoby, które będą tutaj pomagały w schroniskach, które będą wyprowadzały na spacer, bo takie pieski też uczą się właśnie życia z ludźmi. Ci wolontariusze właśnie mogą sobie z tymi pieskami wychodzić, mogą po prostu się z nimi bawić, troszkę pochodzić na smyczy. W ten sposób one się uczą zachowania takiego przystosowania do życia może w domu, do życia w rodzinie i to jest im też bardzo potrzebne. Do tego możemy też pomagać w ten sposób, że możemy przynosić im karmę, możemy przynosić im jakieś koce, możemy przynosić im zabawki i takie rzeczy w każdym schronisku są zawsze mile widziane. Oprócz piesków oczywiście też tutaj mamy kotki. Tych kotków jest tutaj sporo, one są oczywiście zamknięte, no bo jak wiemy, kotki zawsze uciekną, gdzie by nie były, przeskoczą przez płot, wejdą przez mur, także mamy tutaj kociaki.
Najsmutniejsze jest to, że te pieski są tutaj przez tak naprawdę ludzi.
Z winy ludzkiej.
Tak. Sami sobie tego nie zrobiły, tak?
Najgorsze jest też to, że one były wcześniej źle traktowane.
Tak.
Niektóre nie zaznały miłości ludzkiej, nie wiedzą, co to jest miłość, dlatego boją się ludzi. Myślą, że człowiek to jest osoba, która zaatakuje, która zrobi im coś złego i te psy tak nas kojarzą.
Zawsze, jeżeli macie taką możliwość, powiedzmy, nie macie możliwości zabrania sobie psa, macie gdzieś niedaleko schronisko i macie trochę czasu, chcielibyście spędzić z zwierzakami trochę czasu, zawsze możecie iść do takiego schroniska i zostać wolontariuszami, tak? Tak to się chyba nazywa.
To są wolontariusze.
I chodzić z tymi pieskami na przykład.
Tych psów nie trzeba adoptować, można im też pomóc właśnie w inny sposób, tak jak mówiłem wcześniej, można przynieść karmę, można po prostu przynieść jakąś kołdrę, koc. Chociaż te warunki są dobre, o ile można tak powiedzieć, no bo one nie mają domu, ale właśnie te miejsca tam są ogrzewane, gdzie te psy mogą sobie spać, w innych schroniskach tego nie ma i dlatego bardzo współczuję tym pieskom w innych schroniskach.
Tutaj warunki są fajne dla tych piesków. Nie są złe.
Mimo tego naprawdę te psy potrzebują domu. Możecie iść do każdego schroniska albo sobie pieska adoptować.
I fajna sprawa takiego pieska adoptować, bo nie macie konkretnej rasy, wszystko jest takie, wiecie, oklepane, labrador i tak dalej. Tu są bardzo ciekawe te psy, każdy ma inny charakter i każdy ma inny wygląd, specyficzny. Widzieliśmy nawet psa, który ma dwa różne kolory oczu.
Te psy są unikatowe, bo taka mieszanka to się trafi tylko raz w życiu się trafia, prawda?
Wziąć do siebie.
I do tego dochodzi nam też to, że te psy żyją dłużej, bo kundle mówi się, że żyją dłużej, a te psy rasowe żyją troszkę krócej.
Ale jest jedna taka ważna rzecz. Jak będziecie mieć psa, czy macie psa i macie pewne dziwne zachowania, które gdzieś wam przeszkadzają i nie wiecie, co z tym zrobić. To tak naprawdę to nie jest tak, że macie niegrzecznego psa i po prostu on jest niegrzeczny, tylko my tych psów nie rozumiemy, tak? My nawet człowiek człowieka nie potrafi zrozumieć, to co dopiero psa. I od tego też są specjaliści, tak? Zawsze możemy albo nawet jakimiś filmikami na YouTubie posłużyć się, na pewno jest tego bardzo dużo. Są książki, są ludzie, którzy się tym specjalizują i naprawdę robią cuda.
Są nawet psycholodzy są od psów, a tego nie wiedziałem.
Tak, jest. I nawet w Ameryce ten, nie wiem jak się nazywa, Cezar, on ma swoją klinikę psychologiczną dla psów i on jeździ po świecie i pomaga tym psom.
Tak. No.
Nie wiem, czy kiedyś widzieliście.
Pomaga i te psy ratuje. Dzisiejszy odcinek był taki troszkę smutny, ale chcieliśmy właśnie pokazać, jak wyglądają schroniska, bo to właśnie dla tych osób jest ten filmik dedykowany, dla osób, które nie były nigdy w schronisku. Pokazać wam, jak to jest, jak te pieski żyją. Także pamiętajcie, że takim psom można pomagać i chcieliśmy właśnie to tutaj w tym filmiku pokazać. No to tyle na dzisiaj. Trzymajcie się i do następnego odcinka. Hej!
Teraz byliśmy w kwarantannie. To ostatnie pieski, które widzieliśmy, to właśnie były pieski.
No.
Hej siemano, ja jestem Sakramento, a dzisiaj jesteśmy w schronisku. Schronisku dla zwierząt we Wrocławiu.